Mamy tu ścianę pomalowaną farbą lateksową. Pomalujemy teraz trzema różnymi kolorami, sprawdzimy jej krycie.
Obecnie na rynku mamy dostępnych coraz więcej farb lateksowych. Producenci stale zwiększają ich udział w swojej ofercie ze względu na szczególne i przydatne właściwości. Sprawdźmy zatem, kiedy i czy warto je stosować. Farby lateksowe są dostępne w bardzo szerokim wachlarzu kolorystycznym. Produkty te cechują się także doskonałym kryciem i jakością przez długie lata po pomalowaniu. W porównaniu do farby akrylowej, farba lateksowa zawiera w swoim składzie większą ilość żywic i to sprawia, że znacząco różni się właściwościami. Farby lateksowe bez szkody dla wyglądu ściany zniosą nie tylko ścieranie, ale również zmywanie. Mają uniwersalne zastosowanie w pomieszczeniach mieszkalnych. Można nimi pokrywać sufity i ściany salonów, pokojów i przedpokojów, a także pomieszczenia, które czasowo narażone są na wysoką zawartość pary wodnej w powietrzu, czyli łazienki, pralnie, suszarnie oraz kuchnie. W naszym filmie przedstawiamy efektywność krycia farby lateksowej. Do testu przygotowaliśmy ścianę w kolorze żółtym. Pokryjemy ją jedną warstwą farby lateksowej w trzech różnych kolorach. Pierwszą farbą, którą pokryjemy powierzchnię, jest farba Symfonia. To lateksowa farba, która służy do dekoracyjnego malowania ścian, a także sufitów. Posiada bardzo dobre krycie, świetnie się rozprowadza przy pomocy wałka czy też pędzla i jest bardzo wydajna. Dostępna w opakowaniach 2,5 litra, 5 litrów oraz 10 litrów. Jest to farba, którą kolorujemy w mieszalniku, a to oznacza, że mamy do dyspozycji tysiące kolorów. Następnie przechodzimy do farby Supernova. To innowacyjna farba, charakteryzująca się wyjątkowo dobrymi parametrami odporności na ścieranie. Jest antyrefleksyjna, a dzięki wyjątkowym właściwościom hydrofobowym i zredukowanej podatności na zabrudzenia idealnie nadaje się do pomieszczeń o dużym natężeniu ruchu, czy też do pokoju dziecięcego. Dostępna w opakowaniach 2,5 litra, 5 litrów i 10 litrów. Tak jak Symfonię, kolorujemy ją w mieszalniku, co pozwala nam na uzyskanie najróżniejszych kolorów. Ogranicza nas tak naprawdę tylko wyobraźnia. Ostatnią testowaną farbą jest Pure White. To farba śnieżno-biała, doskonale kryjąca, charakteryzująca się czystością bieli, a dzięki minimalnemu poziomowi chlapania ogranicza stopień zabrudzeń podczas remontu. Tworzy ona matową powłokę odporną na zmywanie. Dodatkowo, jak wszystkie farby z serii Passion of Life, ma wyjątkowo niską emisję zapachową, co oznacza, że zapach po malowaniu nie będzie taki uciążliwy jak przy innych farbach. Pure White dostępny jest w wiadrach 5 i 10-litrowych.
Jak widać, po pomalowaniu pierwszą warstwą osiągnęliśmy bardzo dobry efekt krycia. Farba lateksowa jest bardzo wydajna. 1 litr wystarcza na pokrycie od 10 do 12 metrów kwadratowych. Dwukrotne pomalowanie ściany farbą lateksową pozwala uzyskać najwyższą odporność na zmywanie. Zalecamy zawsze dwukrotne malowanie, szczególnie w miejscach narażonych na uszkodzenia mechaniczne, czy też narażonych na działanie promieni słonecznych, ciepła bądź wody, takich jak łazienka czy kuchnie. Wszystkie farby z serii Passion of Life są lateksowe, posiadają szereg wspólnych właściwości. Są matowe, a to oznacza, że lepiej pokrywają malowane powierzchnie, nawet jeśli są nierówne lub wcześniej znajdowała się na nich stara farba. Dzięki ulepszonej recepturze ich poziom chlapania jest minimalny, co sprawia, że możemy malować nimi zarówno po ścianie, jak i po suficie. Wysoka odporność na szorowanie pozwala na łatwiejsze czyszczenie zabrudzonych powierzchni. Farby Passion of Life są farbami nieposiadającymi rozpuszczalników oraz glikoli i zawierają minimalne ilości związków lotnych, co sprawia, że na tle innych farb są bardzo ekologiczne. Supernowa i Symfonia dostępne są w innowacyjnym systemie kolorystycznym Kleib. Różnorodność kolorów sprawi, że każdy znajdzie w nim coś dla siebie.
A teraz pokażemy krycie jasnych farb na ciemne kolory. Nałożyliśmy pierwszą warstwę, możemy zobaczyć, jak wygląda krycie. Po upływie 4 godzin nakładamy kolejną warstwę.